Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Może ze światełkiem będzie lepiej widać. Właśnie wybieram się na wystawę. Zawożę gołąbki na wystawę. Także zawożę gołąbki, będę tam przy ocenie, a następnie ktoś musi te gołąbki w nocy pilnować. Także ogólnie dzisiaj zobaczycie organizację wystawy oddziału 0122 Jastrzębie-Zdrój. Za całą organizację odpowiada sekcja Bzie moja. Jestem w komitecie wystawy. No więc dzisiaj pracowity dzień i noc aż do rana. Mamy wystawę oddziałową. Uważam, że tak powinno być. Oddziały z tych wystaw rezygnują ze względów finansowych, że jest praca. A jak jeden z członków naszego oddziału powiedział, w czasach PRL-u były wystawy, czołgi stały, a wystawy były. No i myśmy do tych wystaw wrócili. Tutaj mamy nasze gołąbki załadowane w klatkach. Tu mój gołąbek, gołąbki jeszcze przed oceną. Sędzia Zbyszek Troszka ocenia gołąbki. Z nim kandydat się szkoli. Także tutaj koledzy dokonują oceny gołębi. Tak to wygląda. Tak jak powiedziałem, u nas ta wystawa jest przez oddział 0122 Jastrzębie-Zdrój zorganizowana i fajnie, że wydaje mi się udało się wrócić do tej tradycji wystaw. Tu możecie zobaczyć, jak kolega Zbyszek dokonuje oceny naszych gołębi. Też kandydat, wiadomo, żeby się w praktyczny sposób szkolić, uczestniczy w tym i asystuje sędziemu, aby w praktyce na wystawach się doszkalać, musi ileś tych wystaw mieć zaliczonych. Wystawa odbywa się w naszej siedzibie, w siedzibie Śląskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych Jastrzębie-Zdrój. Jest to własność naszego oddziału. Mamy swoją salę przepiękną, sztandar.
Główna ściana ozdobniona figurką świętego Franciszka, pamiątkową tablicą poświęconą Józefowi Gachowi, który bardzo wiele włożył w nasz oddział. A tu też moje gołąbki, moja Szymelka, która czeka na ocenę.
28, 25,
Także kilka zobaczymy za niedługo, jak gołąbki moje sobie poradziły. Na pewno jest to rodzaj święta dla hodowców gołębi pocztowych. Taki trochę w dzisiejszych czasach zaniedbywany, bo mało oddziałów robi wystawy, na dodatek nawet okręgi rezygnują z wystaw, robią jedynie pokazy. No ja tutaj pomagam jako organizator, pieczętuję, podkreślam nagrody. O, akurat udało się zdobyć też za standard mojemu gołąbkowi, samiczce w kategorii A. Podkreślamy nagrody. O, sam sobie mogę swoją podkreślić. Druga nagroda w kategorii standard.
8,25, 18,00, 28, 25, 28, 50. Czekaj się, tak odwrócę.
No jak Wam się podoba prezentacja tego gołąbka?
Pierwszy standard Jastrzębia.
Tu Zbyszek prezentuje małego okaza.
A już po ocenie. Karma jest.
Bezpośrednio po ocenie gołąbki dostają wodę, dostają jedzonko. Także tutaj ponalewałem im wody, kolega łyżeczką jedzonko nałożył. Tu jeden z moich reprezentantów.
Jest Dakar.
Także mam przyjemność z tymi gołąbkami przebywać tutaj trochę czasu, ponieważ pilnuję je w nocy. Także cała noc z gołąbkami będziemy tutaj je pilnować, a jutro rano będzie otwarcie gołębi, otwarcie wystawy, dziś ocena. Właściwie dziś już będzie otwarcie, bo mamy po północy i będzie można jutro zwiedzać wystawę. Ja dzisiaj Nagram dla Was filmik. Tutaj troszkę przejdę po tych gołąbkach, jak to się wszystko prezentuje i nagram Wam te gołąbki na kolejnym tu odcinku, a ten jest takim odcinkiem organizacyjnym, jak to ta wystawa wygląda. Także ja tutaj tym razem przy organizacji, nie jako sędzia, a jako organizator, z racji, że moja sekcja tą wystawę organizowała. Także jeszcze pooglądam gołąbki i pójdziemy spać. Gołąbki już się też kładą do snu. No, tu moja samiczka w zeszłym roku też była na wystawie, ale w kategorii G, tym razem w kategorii B. Pierwsza nagroda w standardzie. Idziemy spać i wstajemy rano.
A i teraz rano stoją na baczność. Z przodu te, mój siwek jak stoi na baczność, o. Też stoi, chodź. O, pokoż się. Patrz, jak siwek wygląda.
No. A ten zawsze stoi na baczność, ten pierwszy.
A ten pierwszy cały czas stoi na baczność.
Ja chyba.
<laughs>
Także powiem Wam, że z rana te gołąbki ładniejsze jeszcze niż wieczorem odstały, przespały się. Ja też się przespałem. No i powiem, pięknie się prezentują gołąbki hodowców z naszego oddziału. Jest co obejrzeć, jest co podziwiać. Także to tyle. Na kolejnym filmiku je dokładniej zaprezentuję. Pozdrawiam serdecznie. Dobrylot.